Szukać będziecie drogi do celu. Dróg jest wiele, pomysłów jeszcze więcej. Nie wiecie, co zrobić. Nie wiecie, gdzie jest wasza droga. Nie widzicie celu, nie rozumiecie, wszystko jest przed wami tutaj ukryte. Stoicie i czekacie. Pojawia się jakaś strata. Martwicie się, zamartwiacie, że coś straciliście, coś bardzo wartościowego. Może tutaj przydarzyć się jakaś strata, kradzież, utrata czegoś, co było w waszym posiadaniu albo było w zasięgu waszego posiadania. Panowie królowie miłości odchodzą na bok i to jest związane z tą stratą. Także może być to strata miłości. Panowie kiedyś kochali, teraz nie kochają. Ale pojawia się dla was karta wielkiego powodzenia, wielkiego sukcesu w życiu. Popatrzcie, jest to najwyższy szczyt. Jeżeli będziecie działać, iść do przodu, iść przed siebie, pokonacie wszelkie przeciwności losu. Taką teraz macie energię. Możecie zdobywać. Ta karta mówi o tym, byście nie stali w miejscu i nie martwili się tym, co jest tu i teraz przed wami, tylko byście rozpoczęli ruch do zwycięstwa, bo to zwycięstwo na was czeka w każdej dziedzinie życia. Popatrzcie, bo choć wy nie widzicie, Sfinks jest zasypany przez piaski pustyni, więc wy nie widzicie celu, światła, źródła, to źródło wam świeci. To źródło was prowadzi, dlatego macie tyle energii, by iść na szczyt. Tylko drzewo odwrócone, nie widzicie, są różne przeszkody, różne podmuchy wiatru uderzają w to drzewo, ale ono wam cały czas świeci. Ukryte też was prowadzi. Tylko że wy od tego drzewa też jesteście odwróceni. Macie swoje plany, nie chcecie podzielić się tymi planami ze źródłem, nie chcecie iść razem ze źródłem, dlatego wszystko tutaj jest poodwracane, dlatego jest strata. Jeżeli panowie tutaj mają problem, by podążać drogą szczęścia i źródła i odczuwają różne straty, o tyle panie są wolne, niezależne, mają świetny czas w finansach, świetny panie czas na inwestycje, na pomnażanie pieniędzy, na lepszą pracę, na awans w pracy. Macie na to energię i jeszcze ta karta wzniesienia sukcesu.
I jeszcze na dodatek, panie, popatrzcie, królowe sił, macie ogromną energię, prowadzenie źródła, macie szczęście i jeszcze jesteście otwarte na sukcesy w finansach. Tylko działać. Świetny czas dla pań.